Środowiskowemu za zaproszenie. Życzymy dobrej zabawy i to jest właśnie clou tego spotkania. Przedstawię Państwu piosenkę kabaretową z repertuaru kabaretu Otto pod tytułem Rap Tadeusz. Wezmą w tym udział Elżbieta, Katarzyna, Piotr, Mariusz i wspomoże ich dziarska jakże to terapeutka Barbara Błaż, tak? Jest. Pani kierownik, dyrektor, trudno to, w każdym razie ktoś, kto zarządza tym wszystkim, tamtym wszystkim, to pani Dorota Kuźniar, do której czuję szczególny sentyment. Ale to może w foyer. Dobrze, jesteście gotowi? Muzyka, tutaj wszystko, achillesy rozgrzane. Mój się dopiero zrósł. Pół roku mi zajęło, naprawdę. To zapraszam.
Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzień dobry, drodzy Państwo. Dzień dobry. Witam Was na lekcji języka polskiego. Tarcze macie? Są tarcze? Czy uwagę mam wpisać? Zadanie odrobione? Tak. Wiecie, co było na zadaniu, prawda? Na ostatniej lekcji mówiliśmy o panu Tadeuszu. Mieliście wypowiedzieć swoją opinię na temat Adama Mickiewicza, pana Tadeusza i inwokacji. Więc zapraszam Was. Zaraz pierwszą osobę zapytam. Kto się pierwszy zgłosi?
Ja. Uczył się mój ojciec, ja się uczyć muszę. Paru długich kawałków z pana Tadeusza, no więc chodzę i wkuwam. Przecież o to chodzi. Słowo wkuwam, po słowie lecz mi nie wychodzi. No już umiem, bo zapomnę po 10 minutach i po co mi to wszystko? I za co ta pokuta? Nagle siedzę za ścianą, MC Hammer, trzeba rapu i odkryłem, że można nauczyć się Można wziąć tylko trzeba rapu i wtedy wszystkiego można nauczyć się na pamięć. Ojczyzna, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten to się stracił.
Dowie, kto cię
Dziś piękno twojej całej ozdobie widzę tobie, że bursztynowy świeżo, gryka jak śnieg biały, gdzie panieński rumieniec dziękczyna pała.
Następna osoba. Kiepsko, kiepsko. Panie Elu, kiepsko będzie.
To jakieś takie popisane, nie wiem.
Jak to nic nie widać?
Nie.
Proszę czytać. Wypracowania nie ma? Proszę pokazać.
A ja no. To można śpiewająco.
No to śpiewająco proszę.
I już umiem na pamięć cały dwunastoksiąg. Koledzy patrzą na mnie, jakbym żabę połknął. Wiem, że nie ma się czym chwalić, że to trudu nie warte, ale czy nie można czasem czegoś zrobić dla żartu? Czy, gdy zaczepia mnie policjant, czy mam dokumenty, odpowiadam mu wierszem długie centkowane kręte, albo mówi dziewczyna, sięgaj tam, gdzie wzrok nie sięga. Ja jej na to mówię, że to 13. księga. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie, bursztynowy świeżo, gryka jak śnieg biała, gdzie panieński rumieńcem dziękczynna pała.
I następna osoba. No, panie Mariuszu, no ze względu na ten piękny śpiew, rap raczej, to tak, no dobra, no podlizał się pan pani dzisiaj.
Oj, w szkole zadyma, jest odpytywany, polonistka poluje na mnie, zjemy śniadanie. Patrzy na mnie łapczywie, myśli, że mam małe, na pewno nie postawimy gałę. I tak gawa za gawą, chyba od pół roku, a ja patrzę na nią z góry, o jakby z boku. Z pewnością staje, ona się pyta, czy umiem. Ja przez chwilę siedzę cicho, potem rzucam do mnie. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twoją w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie, że bursztynowy świeżo, gryka jak śnieg biała, gdzie panieński rumieńcem. A ona!
Siadaj pan!
Myślę, lecz nadal stoję, ręce mam w kieszeniach. Nie ma sensu próbować, nie warto też się zmieniać. Ktoś kiedyś powiedział, że życie to nie bajka, a ktoś inny z kolei, że Kain zabił Abla. I tak myślę co kiedy, kto by powiedział, czy wiedział, o czym mówi, czy mówił, o czym wiedział. Potem mówię już na głos, więc pokażcie mi papier, kto powiedział i kiedy, że Mickiewicz to nie raper.
Litwo,
Ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie opisuję, bo tęsknię po tobie. W Dynowie świeżo, gryka jaśni biała i rumieńcem dzielina pała.
No niestety, moi kochani, same pały.